Bartek! Bartek, możesz mi pomóc? Mały od rana ciągle płacze. Chyba go boli brzuch. Nie mam już siły go nosić. Bartek, Bartek, możesz mi pomóc? Bartek, gdzie ty jesteś? O, chwila spokoju, chwila ciszy. Zagram sobie na konsoli w moją ulubioną gierkę. Co my tutaj mamy? O, tak! Zimowe igrzyska. Uwielbiam je. Kinia? Kinia, wołałaś mnie? A nie, chyba mi się wydawało. Tak, wołam cię. Bartek, chodź tu w tej chwili. O co chodzi? Co ty taka zmęczona? Zmęczona i zestresowana. Czy ty możesz mi trochę pomóc? Nie mam ani chwili dla siebie. Ani żeby iść do fryzjera, ani żeby poćwiczyć, ani nawet żeby odpocząć. A ty grasz w grę? Serio? Pomóż mi. Mały ma jakieś problemy chyba z brzuszkiem. Ciągle chce być przytulany, a ja nawet nie mam jak iść do toalety. Ej, nie no, spoko, spoko, daj go, daj go. No jak musisz iść do toalety, to tak. Wezmę go na ręce, chociaż on chyba chce leżeć na poduszeczce. No dobra, idę do toalety. Ale wracaj za chwilę, bo on coś zaczyna marudzić. Ej, Kinia, nie wiem, co mam zrobić. Kinia, Kinia. Ej, no zaraz, dopiero siadam na toaletę. Już musisz mi od razu wołać. To jest też twoje dziecko, weź się nim zajmij. Daj mi chwilę odpocząć. Bartek, nie możesz pozbierać po kocie w kuwecie? Co ja mam wszystko robić? Być niańką, kucharką, opiekunką? A ty co? Jesteś graczem na konsoli? Bartek! Ej, co jest grane? Kinia, nie denerwuj się tak, zaraz to posprzątam. No, wiem, miałem to zrobić. No, kilka dni temu. Daj mi tutaj małego, bo zaczyna płakać. No tak, weź go, weź go, on przy tobie jest jakiś bardziej spokojny. No bo jestem jego matką. Przy matce zawsze dzieci są spokojne, ale ty jesteś ojcem. Przy tobie też powinien się uspokoić. Co jest grane, Bartek? Znudziła ci się rola taty? Co jest grane? Ja naprawdę jestem zmęczona. Brudno w kranie, jest nieumyte. Zakupy są niezrobione. Wszędzie walają się jakieś rzeczy, poduszki, koce. Och, Bartek, jestem wykończona. Kinia, nie narzekaj. Siedzisz tylko z dzieckiem w domu, to ja chodzę do pracy, to ja utrzymuję rodzinę. Serio? Tyle chcesz mi powiedzieć? Tak? Taki jesteś mądry? To proszę bardzo. No, zostajesz z małym. Sorki, ale ja muszę iść na zakupy. Nie ma niczego w domu. A ty sobie przecież poradzisz. No, przecież to jest tylko siedzenie w domu. Skoro tak twierdzisz, no to to musi być mega proste, mega łatwe, relaksujące i proste. Tak więc powodzenia. Zostawiam cię z synem, nie z obcym dzieckiem. Kinia! Kinia, czekaj! Kinia!
Kinia, co ja mam zrobić? Kinia, Kinia, czekaj, czekaj. No nie, no wyszła. Już, już, tatuś jest z tobą. A niech to, nie dokończę gry na konsoli. Cały poziom mi się teraz zmarnuje. Nie, no nie wierzę. Ale w sumie Kinia chyba ma rację. Kini też się należy jakiś odpoczynek. No, już od dawna mówiła, że chce iść do fryzjera. O co jest? Jesteś głodny? Już ci podaję mleczko. O, na spokojnie, z tatusiem. O, proszę bardzo. No dobra, o, jesteś śpiący? Proszę, położę cię do twojej ulubionej kołyski. Udało się. Tatuś na medal. <laughs> Wiedziałem, że to jest łatwe. I co, mały teraz będzie spać godzinę, dwie, albo nawet i trzy. No to ja mam czas, mleczko odkładamy. A ja sobie tutaj siadam, biorę pada do ręki i zaczynamy gierkę. Moją ulubioną, o, w te takie roboty. Uuu, ale głośno. Gdzie jest pilot? Nie mogę tego ściszyć. Co to za hałasy? Co tu jest grane? O nie, nie płacz, nie płacz. O, budziłeś małego. Ej, no ale jak to? On przed chwilą dopiero zasnął. No bo tak hałasujesz, tę grę słychać już z daleka. Wiesz co, jesteś niepoważny. Zamiast się nim zająć porządnie, uśpić, być chwilkę cicho, poczekać aż mocniej zaśnie, to od razu zacząłeś hałasować. On już teraz nie zaśnie. Wybudziłeś go. Tak zwana turbodrzemka. 5 minut i mu wystarczyło. Serio? Ale jak to? To jak on śpi, to ja nie mogę sobie pograć? No, ale dlaczego nie? Jak on śpi, to by trzeba było zrobić obiad, posprzątać, ogarnąć, a dopiero później na chwilę usiąść. Możesz grać, ale bez głosu. Ty jesteś jakiś niepoważny. Targają mną takie emocje. Raz jestem wściekła, raz jestem miła. To chyba z przemęczenia. Lekarka mi powiedziała, że potrzebuję chwilę odpoczynku. Ale jak to zrobić? Nie, Kinia, chyba trzeba go przywinąć. Zrobisz to? Dlaczego znowu ja? Czego ty ciągle chcesz ode mnie? Zajmij się nim trochę, daj mi chwilę. Jak ja mam iść do fryzjera, jak ty nie potrafisz się nim zająć? Kinia, ty płaczesz? Co jest grane? Dlaczego? No właśnie dlatego. Wiesz co? Weź go na spacer. O rany, no dobra, no dobra, niech ci będzie. Ja już nie wytrzymuję. Czuję, że coś ze mną jest nie tak. To chyba ten moment. Ja muszę wyjechać. Spakuję wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy. Piżamę, mój ulubiony sweterek. Wezmę jeszcze to. Nie, nie dam rady. Nie, no Bartek musi sobie poradzić z małym. Czuję, że jak zostanę tutaj, to oszaleję. Czuję, że przez to, że jestem taka nieszczęśliwa, jestem jeszcze gorszą matką. A przez to dzieciaczek ciągle płacze. On chyba to czuje. Dobra, wszystko zostawione, mleko odstawione. Wychodzę. Źle się czuję. Boli mnie głowa.
Mam wrażenie, jakbym ciągle chodziła smutna. Może to jakiś rodzaj depresji. Może ja naprawdę nie nadaję się na matkę. Ja wiem, jestem zbyt młoda. Nie radzę sobie z emocjami. Wzięłam wszystko, co potrzeba i jadę. Nie, gdzie ja się teraz podzieję? O, już chyba wiem, do kogo pójdę. Ona powinna mi pomóc. Wracamy do domu, kochanie, wracamy, wracamy. Kinga, Kinga, otwórz mi drzwi, bo nie mam jak. Kinga, Kinga. No co jest grane? Co, nie ma jej? <laughs> Przez okno nigdzie jej nie widzę. Kinga, Kinga. 249, dobrze trafiłem. Kinga, Kinga. Ej, co jest grane? Kinga, jesteś tam? Kinia. No nie, no muszę sama otworzyć. Co? Rzeczy porozwalane? Kinga, gdzie jesteś? Kinga, Kinga, kochanie, gdzie ty jesteś? Już wróciliśmy. Kinga, nie złość się na mnie. Kinga, tak sobie pomyślałem, że może byśmy wyjechali na wakacje. Kinga, czy ty w ogóle mnie słyszysz? Kinga, tak pomyślałem, że może ty byś wyjechała na weekend, na przykład do cioci i do Kaśki. Ej, co jest grane? Nie ma walizek? Klucze zabrane? Ciuchów nie ma? Ej, co jest grane? Kinga! Kinga się wyprowadziła? Kinga mnie zostawiła? Zostałem samotnym ojcem? Kinga! Gdzie ona jest? Nie mam gdzie się podziać. No i trafiłam do mojej kuzynki i do cioci. Do rodziców mam zbyt daleko. Co ja narobiłam? Chyba powinnam wracać w tej chwili do dziecka. Jestem okropną matką. Och, tak się boję. Co ja powiem cioci? Że uciekłam? Że jestem przemęczona? Każdy jest zmęczony. <laughs> Chyba nie mam odwagi zadzwonić. Chyba nie mam odwagi się do tego wszystkiego przyznać. Mamo, słyszysz to? Ktoś chyba stoi u nas pod drzwiami, ale nie dzwoni, nie puka. Masz rację, Kasiu. Może lepiej tam się nie zbliżajmy. Różni to teraz chodzą. Ale co masz na myśli, mamo? No nie wiem, bezdomni, żebracy, albo jacyś oszuści. Nie, nie otwierajmy drzwi. Ale faktycznie, ktoś tam bardzo mocno płacze. No mamo, pewnie potrzebuje pomocy. Ja idę to sprawdzić. Kasia, Kasia, czekaj. Mamo, otwieram. Mamo, przecież to... Kinga? Kinga, co ty tutaj robisz? A gdzie jest mały? A gdzie jest Bartek? Kinga, dlaczego ty płaczesz? Ja nie miałam co ze sobą zrobić. Ciociu potrzebuje pomocy. Jestem przemęczona. Ja nie nadaję się na matkę. Nie mam siły. Nie mam dla siebie w ogóle czasu. A Bartek? No niby pomaga, ale ja i tak wszystko robię.
Och, Kinga, widzę, że dopadł cię mały kryzys, ale muszę ci coś powiedzieć. To jest normalne. Każda z młodych matek to przeżywa. Opieka nad małym dzieckiem wcale nie jest taka łatwa. No, Kinia, jak potrzebujesz pomocy, to dzwoń. Ja od razu przybiegnę, wezmę koleżanki, przyjdę z mamą, z tatą, od razu ci pomożemy. Ale ciociu, bo ja się nie nadaję na mamę. Ja jestem za młoda. Ja nie daję rady. Ciociu, ja na nic nie mam czasu. Mały jak zacznie płakać rano, to kończy wieczorem. I ja jestem z tym wszystkim kompletnie sama. Bartek jest w pracy, a ja nawet nie mam czasu dla siebie. Kinia, Kinia, no my ci pomożemy. No, muszę to przyznać, niestety tak to wygląda, kiedy ma się małego bobaska w domu. Ale musisz wiedzieć jedno, jesteś piękna i silna. Jesteś wspaniałą matką, a co najważniejsze, jesteś najlepszą mamą dla swojego małego synka. Nie, nie wierzę, ciociu. Dobra mama by nie miała pomysłu, aby uciec z domu, a ja uciekłam. I co? Bartek nie ma pojęcia, gdzie ja jestem. Zostawiłam dziecko, nie nadaje się do tego. W tym samym czasie, po drugiej stronie miasta, Bartek panikuje, że został samotnym ojcem. Pomocy, pomocy! Panie policjancie, chciałbym zgłosić zaginięcie. Moja żona, moja żona zniknęła, nigdzie jej nie ma. Oj, dobrze, już w porządku, spisujemy zeznania. Kiedy żona zniknęła? Wczoraj, przedwczoraj, jak to się wydarzyło? Żona zniknęła jakąś godzinę temu, ale się spakowała, nigdzie jej nie ma. O, zostałem sam z małym dzieckiem. Godzinę temu? To nie jest żadne zaginięcie. Żona pewnie poszła do sklepu albo do fryzjera. No nie, takiego zgłoszenia to ja nie mogę przyjąć. Ale jak to? Ja żądam, ja żądam, aby ją znaleźć w tej chwili. Ja się o nią martwię. Ma chyba jakieś problemy, jest przemęczona. Mówiła coś o depresji. A, to zmienia postać rzeczy. No ale godzinę od zniknięcia to nic nie zrobimy. Musimy odczekać. Pomimo tego, co pan powiedział. No i jak to? Nadal mam być samotnym ojcem? No nie. Ja czuję, że coś złego mogło się wydarzyć. Ach, ta policja. Powinniście od razu zacząć jej szukać. Kinga, jeżeli masz ochotę, to możesz na kilka dni się do nas wprowadzić. Będzie nam raźniej. Ty będziesz z maluszkiem, my tobie pomożemy. O, tak, tak. Jeżeli to ma tobie pomóc, to z wielką ochotą nawet odstąpię ci mój pokój. Nie, ja postąpiłam źle. Aby teraz to naprawić, powinnam szybko wracać już do domu. Ale dopiero co do nas przyszłaś, opowiedziałaś, co się stało i uciekłaś. Bo ja sama nie wiem, co mam robić. Ciociu, Kinga, ciociu, Kasiu, ja źle się czuję. Ja naprawdę uważam, że jestem złą matką, najgorszą. Powinnam szybko wracać do domu. Kinga? Kinga, kochanie, gdzie ty byłaś? O, Bartek, Jak tam nasz mały synek? Czy z nim wszystko w porządku? Tak, ale kochanie, ja się martwiłem. Gdzie ty zniknęłaś? Czy ty chciałaś się wyprowadzić? Czy ty chciałaś mnie zostawić? Czy ty nadal chcesz to zrobić? Nie, nie. Ja mam jakiś kryzys, jakieś załamanie. Czuję, że nie jestem dobrą matką. Co? Jesteś najlepszą matką, najlepszą żoną, piękną, wspaniałą i mądrą, która idealnie się zajmuje swoim synem. Jesteś wymarzoną żoną i wymarzoną mamą. Naprawdę? Naprawdę tak uważasz? No pewnie! I stwierdziłem, że żeby odpocząć, to pojedziemy na wakacje. Mam odłożonych trochę oszczędności. Pojedziemy na wakacje i obiecuję, że będziesz miała mnóstwo wolnego czasu. Ja się wtedy zajmę małym, a ty basen, opalanie i plażę. Polecimy nawet samolotem, gdzieś daleko w ciepłe kraje. Naprawdę? Tak dawno nie byłam na wakacjach. Dziecko, poród, ciąża. To wszystko sprawiło, że kompletnie zapomniałam o sobie. Ale nadal uważam, że chyba nie jestem zbyt dobrą matką. Nieprawda, zobacz tylko. Gdy weźmiesz naszego małego synka na ręce, od razu się uśmiecha. Och, ja ten uśmiech kocham. Jest najwspanialszy na świecie. Nie wiem, dlaczego wyszłam z domu. Nie wiem, co mi strzeliło do głowy. Dobrze, dobrze, ja to rozumiem. Nic złego się nie stało. Najważniejsze, że jesteś cała i zdrowa i że wróciłaś do domu.